Ci bliscy pracują i nie mogą siłą rzeczy zająć się tymi, którzy potrzebują opieki.
Mhm.
To nie znaczy, że ich nie kochają, po prostu nie mogą. Mają swoje rodziny, mają swoje kredyty bardzo często.
Jasne.
Natomiast samorządy organizują usługi opiekuńcze miejsca mieszkania tylko ze środków własnych gminy. Nie mają żadnych innych źródeł finansowania.
Mhm. Witam Państwa. Dzisiaj gościem programu WyszłoNaZdrowie jest pani minister Marzena Okła-Drewnowicz, minister do spraw polityki senioralnej. Witam panią minister.
Dzień dobry.
Gratuluję tego stanowiska, ale też myślę, że to jest ogromne wyzwanie.
Dziękuję.
Natomiast to, co moim zdaniem bardzo dobrze wróży, to jest to, co pani kiedyś powiedziała, mianowicie, że polityka senioralna to wartość, a nie obciążenie.
Zdecydowanie.
A jak pani to rozumie?
Nie możemy patrzeć na seniorów jako na ludzi, którzy kosztują, którymi się trzeba tylko opiekować, ale przede wszystkim musimy spojrzeć na nas jako na społeczeństwo, w którym żyjemy wspólnie, razem. To jest taka odpowiedzialność, kwestia solidarności pokoleń. Seniorzy to kwestia też srebrnej gospodarki, kwestia usług opiekuńczych. To my jako państwo możemy pomagać sobie wspólnie, na przykład w opiece nad naszymi bliskimi. Przecież my ich kochamy i chodzi o to, żeby, żebyśmy jako państwo podjęli taką decyzję, żeby pomóc tym na przykład, którzy pracują, a powinni się, czy też muszą się opiekować bliskimi, żeby pomóc im w tym zadaniu, żeby sami mogli pracować.
Mhm. Mhm. No właśnie, my jako społeczeństwo powinniśmy też podnosić swoje kompetencje, prawda, jeśli chodzi o taką opiekę czy wspólne, wspólne życie z seniorami. Pani minister, ale wspomniała pani, że to bardzo zróżnicowana grupa, bo z jednej strony mamy do czynienia z seniorami, którzy są na rynku pracy nadal aktywni, albo w ogóle aktywni społecznie, są społecznikami, działaczami, ale są też tacy, którzy są chorzy przewlekle, więc trzeba wybrać jakieś priorytety. Co pani wybierze, bądź już wybrała, jeśli chodzi o politykę senioralną?
Znaczy, seniorami, czy też kwestią starzejącego się społeczeństwa trzeba zająć się w sposób absolutnie całościowy. Więc trzeba myśleć i o tych, którzy przechodzą na emeryturę, są aktywni, są jeszcze, mają jeszcze względnie dobry stan zdrowia, tak żeby jak najdłużej utrzymywać ich w tym dobrym stanie zdrowia. Więc o tych programach i projektach trzeba myśleć, ale jednak dla mnie osobiście i w mojej ocenie największym zadaniem i wręcz koniecznością na dziś jest zajęcie się tymi ludźmi, którzy, których nie widzimy, których nie słyszymy, którzy są w domu i potrzebują pomocy.
Mhm. Mhm.
E, oni być może dla polityków do tej pory nie byli atrakcyjni, bo nie byli widoczni, oni nie pójdą, nie będą protestować, a wiadomo, że rodziny jakoś sobie będą, jakoś sobie muszą radzić z opieką nad swoimi bliskimi i jakoś sobie radzą.
Mhm.
Na przykład szukają opiekunek, często z zagranicy. Efekt jest tego taki, że mamy do czynienia z szarą strefą, jeśli chodzi o świadczenie usług opiekuńczych miejsca mieszkania, albo szukają jakiegoś miejsca do umieszczenia swoich bliskich, Częściej w tych prywatnych placówkach, chociaż oczywiście nie tylko, które są bardzo kosztowne.
Mhm. Które są bardzo kosztowne.
No i oczywiście kwestia jakości, bezpieczeństwa, odpowiedzialności.
Mhm.
Więc w mojej ocenie my naprawdę musimy jako społeczeństwo mieć świadomość tego, że nas, starzejących się ludzi, nie będzie mniej, tylko będzie więcej.
Mhm.
I zamiast myśleć w kategoriach obciążenia, myśleć w kategoriach wspólnego wyzwania, że możemy sobie z tym razem z tym, z tym wyzwaniem poradzić i to może być naprawdę wielka wartość.
Mhm.
Na przykład usługi opiekuńcze mogą być y, dobrymi miejscami pracy, które i, i tę pracę mogą wykonywać zarówno młodzi ludzie, jak i ludzie, którzy nawet przeszli na emeryturę, a chcą jeszcze być aktywni i pomagać innym ludziom.
Oczywiście. Mhm.
Możliwości jest naprawdę wiele. Musimy zobaczyć, że to jest tak, tak, że to jest tak naprawdę i nasze wspólne zadanie, i wspólny cel, i wspólnie możemy sobie z tym poradzić.
Mhm.
W ogóle musimy spojrzeć inaczej na politykę senioralną.
Mhm.
I tutaj potrzebujemy partnerów, organizacji pozarządowych, różnych fundacji, wsparcie mediów. Sami seniorzy muszą być zaangażowani w ten cały proces.
Mhm.
I również seniorzy aktywni, którzy dzisiaj wiele robią, jeśli chodzi o aktywizację w swoich lokalnych środowiskach, muszą też, oni muszą być głównymi partnerami właśnie w tym spojrzeniu na tych seniorów, którzy razem z nimi nie będą aktywni, nie są aktywni, potrzebują pomocy.
Mhm. Mhm. Czy są takie dwie kwestie, o których Pani już trochę mówiła w mediach? Pierwsze to jest bon dla seniorów.
Mhm.
I czy mo-, może, czy, czemu będzie służył ten bon dla seniorów? Czy to będzie przede wszystkim aktywność samorządów, czy jak to, jak to jest wymyślone?
Tak jak powiedziałam, w mojej ocenie największym wyzwaniem jest zapewnienie usług opiekuńczych w miejscu zamieszkania dla osób, które ich już wymagają.
Kończ.
I największy problem mają ci, których bliscy nie mieszkają z nimi. Mało tego, nie chodzi mi o to tylko, że nie mieszkają wspólnie z nimi w domach, bo to jest w ogóle rzadkość, ale często nie mieszkają w tym samym mieście, często mieszkają w innym województwie i chodzi o to, że ci bliscy pracują i nie mogą siłą rzeczy zająć się tymi, którzy potrzebują opieki.
Mhm. Mhm.
To nie znaczy, że ich nie kochają, po prostu nie mogą. Mają swoje rodziny, mają swoje kredyty bardzo często.
Jasne.
Natomiast samorządy zgodnie z obecnie funkcjonującymi przepisami organizują usługi opiekuńcze miejsca mieszkania tylko ze środków własnych gminy. Nie mają żadnych innych źródeł finansowania.
Mhm.
Efekt tego jest taki, że te usługi są niewystarczające. To są dwie godziny, czasami cztery godziny i rodzina właśnie bardzo często w tej sytuacji sięga po takie nieformalne świadczenie tych usług, czy też zabezpieczenie tej formy opieki.
Mhm. Bon będzie dodatkowym wsparciem finansowym.
W pie- tak, w pierwszej kolejności chodzi o to, żeby bon był skierowany po pierwsze do tych, którzy, którzy mają którzy są, jak naj, którzy są starsi, na przykład siedemdziesiąt pięć plus, choć nie chcę przesądzać, bo to jest dopiero, jesteśmy przed konsultacjami społecznymi, ale skierowany do tych, których bliscy pracują.
Mhm. Mhm.
Nie mogą się nimi zająć.
Jasne.
Przecież ci ludzie, którzy pracują, oni odprowadzają składki, oni płacą podatki i to jest nasza decyzja, państwa, społeczeństwa, na co te podatki mają iść. No, w, w, przede wszystkim powinny iść e, dla tych, którzy pracują, płacą podatki, ale mają potrzebę na przykład, żeby wesprzeć w opiece nad bliskimi.
Mhm.
Więc taki bon senioralny to kwestia właśnie dofinansowania, ale w postaci usługi, nie pieniądza, dofinansowania y, dla samorządów, organizacji opieki w miejscu zamieszkania dla ich bliskich.
Mhm. Pani minister, trzymam kciuki za realizację tych wszystkich planów. My będziemy jeszcze te kwestie pogłębiać i dyskutować na pierwszym Kongresie Zdrowia Seniorów, który rozpoczyna się w Warszawie już pierwszego lutego, ale o tym szczegóły jeszcze będziemy Państwu przekazywać. Pani minister, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.